Otarłem się w życiu o filozofię przypadkiem, a, a co za tym idzie o komunikację społeczną. Studiowałem to i skoro to studiowałem i, i gdzieś tam troszeczkę chociaż tego łyknąłem, no to postanowiłem o tym zrobić warsztaty.
Chciałam coś tam.
Gdzieś tam nas połączyła ta idea tego komunikatu i teraz pomyśleliśmy sobie, jakby z tego stworzyć coś, co by różne dziedziny plastyczne i, i ogólnie sztukę składało w jakoś, jakąś jedną całość.
Są warsztaty plastyczne, są warsztaty muzyczne, są, są warsztaty teatralne, także yy, mówimy, dyskutujemy o, o, o przekazie werbalnym, niewerbalnym.
Ja tak naprawdę jestem za tym, żeby dzieciom, młodzieży, ja, ja mam swoje ideały, które mnie tu przywiodły, yy, sprzedawać sensy związane ze sztuką. A w jaką yy, jakby nadtreść się to ubierze, yy, to jest za każdym razem pewien, nie lubię tego słowa, ale pewien jakby rebus do rozwiązania dla tego, kto ma poprowadzić te zajęcia.
Ja z racji tego, że na co dzień pracuję w bibliotece szkolnej, gdzieś tam automatycznie nasunął mi się taki podsta- taka podsta- jedna z podstawowych form komunikacji, jaką jest komunikacja poprzez pismo, czyli coś, co rzeczywiście jest namacalne, gdzieś tam trwa w kulturze. I ja, ja się zajęłam po prostu obszarem języka pisanego, literą jako znakiem i chciałam po prostu to wprowadzić jak, jak w jakieś obszary plastyczne, żeby z tego powsta- powstały prace malarskie, graficzno-malarskie, wizualne, jakieś ogólnie rzecz ujmując, które będą po prostu y, przedstawiać prze- drogę, jaką może przejść litera, znak, y, tworząc jakiś taki własny szyfr. Młodzież miała za zadanie stworzenie z, ze znaków różnorakich alfabetów, stworzenie jakiegoś tam szyfru.
Moim celem jest ludzi stykać, ogarniać, zagarniać i wciągać w świat związany ze sztukami plastycznymi. Dlaczego? Dlatego, że byłoby według mnie bardzo niedobrze, gdyby nie było tego, tej styczności. Ja uważam, że to jest przestrzeń do bardzo świetnej komunikacji z samego z sobą. W samych warsztatach chodziło o to, żeby każdy z uczestników wykonał dwie koszulki. Dwie koszulki, które stają się jego po wykonaniu własnością, <clears throat> które reprezentują jego pogląd przez to, że mogą e, być założone na siebie, więc wyrażają to, co ja wymalowałem lub to, co wypisałem. No i właśnie awers i rewers interesował mnie, przeciwności mnie interesowały w tym podjętym zadaniu, dlatego że była koszulka biała, czarna, y, opracowywany jej przód i tył. I uwaga, raz przy użyciu, opracowaniu samego znaku graficznego, a w drugim podejściu do tej kolejnej koszulki przy użyciu znaku graficznego małego, uzupełniającego wypowiedź werbalną, pisaną, treść, pisanie.
No, w, w warsztatach teatralnych, w naszych warsztatach komunikat to był ciało jako znak. Czyli w, ja starałem się w, z młodzieżą przeprowadzić jakiś szereg ćwiczeń mówiących o, o ciele w, w tak zwanej przestrzeni scenicznej. A że tutaj mieliśmy fantastyczne warunki, mamy fantastyczne warunki do, do działań teatralnych, czyli mamy scenę, mamy olbrzymią widownię, mamy przestrzeń i e, próbowałem e, te poszczególne grupy wiekowe, czyli szkoły podstawowe, gimnazja i szkoły średnie, tak umiejscowić w tej przestrzeni i scenicznej, i przestrzeni na widowni, żeby młodzież poczuła, jakim jest punkcikiem w tej przestrzeni. Punkcikiem statycznym i punkcikiem dynamicznym. Wykonywaliśmy jakby te, takich szereg ćwiczeń pozwalających na świadomość młodzieży istnienia w tej przestrzeni. A ciało, ono w, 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 miało no wieloraki w, wyraz, bo też pewne ćwiczenia polegały na tym, żeby ciało w, w pewnym takim ruchu slow motion i w koncentracji ono też zaistniało. Można byłoby zresztą wymieniać po kolei, jakie to były ćwiczenia, ale to już jakby jest sprawa drugorzędna. Natomiast w, w konsekwencji wszystkie ćwiczenia prowadziły do odblokowania młodzieży, w, ponieważ no niestety są pozamykani. Gdzieś tam boją się, wstydzą się pokazania siebie, a też pokazania siebie poprzez ciało.
Sukces to rzecz ulotna, to jest taki tylko taki moment. Liczy się praca, dążenie do niego. To jest fajna rzecz. To sukces to jest albo jest, albo go nie ma. W zależności od tego, yy, w jakim kontekście jest się rozpatrywanym. Jeżeli idzie się, jedzie się, prawda, na drugą stronę tęczy, prawda? <laughs> Zupełnie inny klimat.
I swoje się zrobiło, to obojętnie, obojętnie co się zdarzy. Kwestia umocnienia teraz tej drugiej strony, prawda, pracujemy zawsze z dzieciakami, no ja akurat pracuję, prawda, z młodzieżą ciągle. I to jest kwestia ich umocnienia, dania im siły, żeby oni mogli zawalczyć o siebie. I sądzę, że właśnie do tego jest ten program. Cała idea programu to, to fajne, że jest, są różne, różne, prawda, y, y, dziedziny y, sztuki, że y, mogą poczuć z różnych, prawda, aspektów różne impulsy w różnych formach aktywności. Ale wartością jest to, że oni w ogóle są, że oni doświadczają i teraz efekt będzie kiedyś tam, my tego nie dostrzeżemy.
Tutaj na tym terenie pani Jowita ciągle dba i prowadzi zajęcia, w których wiadomo, że emisja głosu jest to cały człowiek. Nie ma emisji na przykład filmów, w których tylko jakiś fragment się pokazuje, że muzyka obok działania, obok ruchu, obok akcji. Emisja głosu to jest cały człowiek i dlatego jest to bardzo ważne, żeby emisja była rodzajem tej psychofizjoterapii nawet. Dalej wyjściem do działania w różnych kierunkach, w, w kierunku przede wszystkim sprawności młodzieży, harmonicznej, harmonijnego rozwoju, większej pojemności pamięci. To jest właśnie emisja głosu. To nie jest tylko śpiewanie. To jest logika, to, to są sprężyste mięśnie, to są poszczególne działające aparatu y, ludzkiego ciała, aparatów ludzkiego ciała. To musi być ta harmonia ciała i ducha.
Kwestia mnie zawsze ciekawi i co dalej. Jest komunikat, jest świetna, świetna tematyka, jest dobre działanie, mamy, prawda, garstkę dzieciaków z każdej grupy, ale taką bardzo wierną, tych, którzy rzeczywiście są zawsze. Mamy takich wolnych strzelców, którzy gdzieś tam, prawda, się pokazują i myślę, że to nawet było od początku yy, wiadomo, bo już mieli takie rezerwy. Z tym, że w niektórych to wygasło, niektórzy się umocnili, że ach, jestem w tym dobry, to tylko to będę, prawda, w to się będę angażował. Inni z kolei są bardzo otwarci na wszelkie działania i teraz nasza rola, żeby Wyzwolić w nich ekspresję, wyzwolić chęć do działania w różnym spektrum. W różnych aspektach, bo dzisiejsze czasy są takie, to są czasy multimedialne. My potrzebujemy działania, nie tylko przez dźwięk wokalny, prawda? Ja nie tylko wokalnie, ja idę przez ruch.
W tej, w tej dobie cudownego internetu i rozmów na odległość, nie patrząc w oczy rozmówcy, to można sobie ten swój świat w, w zaciszu swojego pokoiku budować. I można w, go lepić, ale w, w zderzeniu z rzeczywistością, gdy te dzieciaki wyjdą z pokoju, wejdą na ulicę, z ulicy przyjdą tutaj do Domu Kultury na warsztaty teatralne, to mija pewien czas i y, muszą przejść ze swego świata, zamkniętego hermetycznie, w świat, który otwiera. Na początku to było bardzo trudne, ale po iluś godzinach y, takiej, takich ćwiczeń y, dopiero y, ci młodzi ludzie y, uświadomili sobie, jak są poblokowani, jak im trudno powiedzieć, pokazać, y, jakimi są osobowościami. Bo każdy z nich jest cudowną, wspaniałą osobowością, tylko wstydzą, wstydzą się o tym mówić. I to jest y, tragiczne. Y, dlatego te y, warsztaty też miały na celu y, udowodnienie tym młodym ludziom, że są bardzo wartościowi. Że ta ich indywidualność jest bardzo, bardzo wartościowa i, i muszą w, kos- w konsekwencji wierzyć w siebie. Bo jeżeli oni zobaczyli siebie w tej ogromnej przestrzeni, co nie jest proste, i wykonywali te ćwiczenia, które ja im proponowałem, to już przy w pożegnaniu twierdzili, że no te ćwiczenia, te spotkania spowodowały, że oni są pewniejsi. A warsztaty teatralne w, w ogóle jako takie muszą, czy, czy na celu mają otwarcie tych młodych ludzi i niejednokrotnie mówią w, o bardzo swoich intymnych sprawach wewnętrznych, o których nie powiedzieliby rodzicom na przykład. I mówią to wobec siebie, wobec tych, którzy tu siedzą. I jakby to jest taka relacja z życia wewnętrznego. To też jest bardzo ważne. To otwiera i powoduje, że gdzieś tam w, w przyszłym życiu ci młodzi ludzie będą pewni siebie. To nie chodzi o to, żeby oni zdawali do szkół teatralnych i żeby byli aktorkami, aktorami, tylko żeby później, gdy już powiedzmy wyznaczą sobie cel studiów, ten cel osiągną. A po w studiach w życiu dorosłym będą mogli poruszać się w tym świecie, w tej rzeczywistości, nie w wirtualnym świecie internetu, bardzo pewnie.
No jako koordynator i współ, współautor całej, całej koncepcji tych warsztatów, no na obecną chwilę czuję się bardzo zadowolony i szczęśliwy. Aura sprzyja temu zadowoleniu, jest bardzo słonecznie, co pozytywnie na nas wpływa. Młodzież pracowała przez te dni bardzo aktywnie, a co za tym idzie, spełniała pewne za- założenia tego naszego projektu.
Ja myślę, że te osoby, które tutaj zostały, to właśnie są ci ludzie, którzy szukają samoświadomości. I to jest sedno chyba tego działania, bo pokazujemy im drogę, my im nie dajemy na tacy. Oni muszą sami odnaleźć, ale kwestia tego, że po to jest pedagog, żeby wskazywać. Gdzieś to światełko, prawda? Spróbuj, poczuj, może ci się spodoba. Nie wiesz, może to będzie właśnie twoja droga nie do jakiegoś sukcesu, do tego, że jesteś, że jesteś wartościowy, że coś potrafisz.
I pomyślałem, że dlaczego nie ten temat, skoro jest on jak najbardziej aktualny. Wszyscy mamy problemy z komunikowaniem się. Nawet ja mam teraz problem z przesłaniem komunikatu, bo krępuje mnie obiektyw kamery, także myślę, że warto o tym porozmawiać, a warto porozmawiać językiem sztuki.